Cześć, witajcie w nowej serii na moim kanale. Jest to Close to the Sun. Mały taki horror, przygodówka. Nie wiem, jak to nazwać. I ogólnie akcja tu się dzieje na statku. Został on założony przez Teslę, Nikola Tesla. Oczywiście to jest alternatywna wersja, bo według historii mm, wynalazki Nikola Tesli zostały odrzucone przez społeczeństwo, przez e, krytyków, więc tutaj jest, co by było, gdyby przyjęli te wynalazki do życia codziennego. I tak e, postęp technologiczny poszedł naprzód i stworzyli taki wielki statek. I zrobili jakieś tam, powiedzmy, eksperymenty na czasoprzestrzeni z wykorzystaniem <laughs> elektryczności. No i, i coś tam na ten statek przybyło i, za... i statek został zamknięty, odizolowany, kwarantanna i takie tam. No, więc my sobie weźmiemy nową gierkę. Tutaj kontynuuj było, musiałem sprawdzić jakość. Ta gra ma bardzo taki szeroki zakres renderowania. O, wyjątkowo umysła... umysłady, co? Nie rozumiem. On jest jakiś tutaj malutkie.
My dear sister, I left you suddenly and without warning. For that and so much more to come, I apologize. I didn't board the Helios knowing what would happen, only that pursuing my research could change the world. And we did! Just not in the way I'd imagined. Not yet, anyway. I want to explain everything now, so that you'd see that there is nothing to fear. You've always tried to protect me, my big sister, but this was meant to be. It's now my turn to protect you, if only so that things unfold the way they are meant to. Time and necessity has kept us apart, but that is about to change. We need you here aboard the Helios with me. I've enclosed a receiver, and as the name implies, it can receive signals through which we will communicate. I know little of this will make any sense right now, but I also know that you will keep your promise. I love you. Your sister, Ada.
Pretty light on details there, Ada. You leave without warning and now need me aboard the Helios? What aren't you telling me?
Oj, trochę będzie ciężko, bo tutaj jest wzburzone morze i trochę będzie zwieszać grę. Już próbowałem to wcześniej naprawić, ale się nie da, po prostu zbyt wzburzone morze jest. Za dużo się tam rusza. Tak, ten statek nazywał się Helios. A my będziemy sobie zwiedzać ten stateczek i wszystko, wszystko czytać. O, tu jest. Triumf inżynierii gwarancją rozwoju nauki. Jakiś wykrzyknik tu miał być. Dołącz do załogi Heliosa. Złóż podanie w lokalnym biurze firmy Wardenclyffe. E, tu jest ogólnie błąd, bo Close to the Sun jest po, z polskimi napisami, ale widocznie pliki zostały uszkodzone, skoro takie coś
Wardenclyffe guest, we will shortly be approaching the Helios.
się pojawia.
For safety reasons, we ask that you enter the observation cabin located atop the shuttle. Docking once all passengers are secured. Thank you.
O, brytyjska marynarka w pościgu za Heliosem.
The docking marks one of these automated announcements.
Nie wiem po co te erki. Wcześniej tych, tego nie było. Jak tutaj e, sprawdzałem, to nie było tego. Erek nie było. Dziwne. Premier żąda uwolnienia naukowca. To, to się nazywa tak naprawdę e, zniszczenie czyjejś reputacji. Jeżeli Wardenclyffe chciało się wybić w górę, to oni zrobią wszystko. O, czątka. A, Wardenclyffe. Myślałem, że Close to the Sun to będzie pisać. O, mamy nogi. Jak fajnie. Hm. Przekraczamy kolejne granice nauki. Fajnie. No i tędy się nie, nie wydostaniemy. Chyba czułość myszy jest jakaś taka. Gdzie jest ta czułość myszy? Trochę trzeba zmniejszyć.
Ale wzburzone morze. O, kolejna ulotka. Wielki Teatr Heliosa. Ciekawe. Musieliśmy przejść naokoło, bo oczywiście tu było zamknięte. Chwila. Nie było zamknięte. Śmieszne trochę. Wzburzone morze. Koło nic nie ma pewnie. Tam jest Helios, patrzcie. O, jaki wielki. Titanic V dwa. Oczywiście to jest alternatywna wersja wydarzeń historycznych. No i to jest tylko gra. Dobra, wchodzimy. Wszystko chodzi samo. Fajny postęp technologiczny. Przy takim postępie to my byśmy byli, ło, ile do przodu. Nanochipy już by były w tym roku. Czy już są, ale by były już wcześniej. dwa tysiące szesnasty. Dajmy na przykład. Albo jeszcze wcześniej, już w dwutysięcznym roku byśmy by mieli wszystko, co jest teraz, nie? Żeby było Windows dwadzieścia. No, można sobie gdybać, co by było gdyby. Nie? Ta straszna muzyka. Ło, wrota się otwierają. Ale jasno.
Ogólnie tytuł Close to the Sun kojarzy mi się o, <laughs> z dwiema rzeczami. Z takim utworem Close to the Sun i chyba jeszcze był taki film Blisko Słońca. Oj, dźwięk się zacina. Granice Hermesa. Uuu. Mają jakieś bóstwa tutaj. Dobra, drzwi się otworzyły, jesteśmy na miejscu. To jest... Helios? Dziwne. Oj. Proszę nie zacinać gry. Ja wiem, że to jest obszar obszerny.
I thought the great Helios would be more busy. I guess Ada didn't tell anyone I was coming.
Oj, trochę przycina, niedobrze. Nie powinno tak być. Co to było? Tam chodźmy. Tam coś będzie, na pewno. Musi być. W oddalonych miejscach zawsze jest jakaś znajdka. Jakaś ulotka tajemnicza. Co tu mamy? Tu jest ten wielki Helios. Warden Cliff. Tam ktoś jest? Ty, patrzcie, tam ktoś jest. Ej! Nie ma go, znikł. Ale straszne. Wow, ktoś znikł. Hm. Tak, witamy na pokładzie Heliosa.
How am I supposed to get across?
Tu powinniśmy go zobaczyć, żeby znikł. Lepiej to wygląda wtedy z bliska.
Seems like I'll have to let myself in.
Szczur? Szczur okrętowy. Aktywny szpieg. Dokładnie. O, globus nawet mają. Zaznaczone są punkty na mapie. Wow. To jednak jest w stu procentach horror.
Wardenclyffe, a company distributing electricity to half of the world and yet still hungers for that other half.
Patrzcie, ile tu jest budynków. E, <laughs> budynków, kurde, pomieszczeń i pokoi. Moim zdaniem inaczej to powinno wyglądać, bo to jest bardziej na piętra wygląda. My jesteśmy tutaj w sześćdziesiątce. Będziemy przemierzać przez niektóre tylko części statku. A to wchodzimy do środka. O,
Quarantine? What have you got yourself into, Ada?
kwarantanna. Jezu.
Great!
I już się stąd nie wydostaniesz. Umrzesz tu razem z tymi ludźmi. Paszport Nikolasa. Nicholas Ford. A, o, aktor. Szanuję. Dla kogoś trzeba grać w końcu, nie? E, nie, jeszcze tu nie idę. Ja chcę tu iść. Co tu się stało? To ja nie mam pojęcia. Trochę strasznie. Naprawdę musiałaś przejść nad tym?
Krew. Tam się dostaniemy. Pewnie. Tak, Tesla.
Hmm. Elevator up ahead. Hello? Any, anyone there?
Okej. Ktoś tu był i się zmył. Hmm, zamknięte. Tam musimy iść na pewno. O, tu jest otwarte. Czy coś tutaj jest, że to jest otwarte, tak? Aha, pokazują, że on jest tym diabełkiem takim.
This is Nikola Tesla speaking, and unless it wasn't already obvious, this ship is under strict quarantine. There is to be no movement on or off the Helios. And yet, here you are. Another one of Edison's spies, I presume.
O Jezu.
Hmm, no matter. Movement throughout the ship has been restricted. Whether you are friend or foe, do watch your step.
Gee, thanks for the warm welcome. Now what have you done with my sister?
Jungwan Choi. Nie wiem, czy... Nie wiem, czy dobrze to się czyta, ale... To jest koreański. To nie. Badacz laboratoryjny. Czyli każdy, kto przybywał na Heliosa, musiał mieć swój paszport. E, raport o incydencie numer... Hmm. Polecam zatrzymywać.
Confirmed Edison agents? Seems like their rivalry is alive and well.
A, to już czytaliśmy na statku. E, dobra, przydałoby nam się dostać na górne piętro. Tędy weszliśmy, to chodźmy w kółko popatrzeć. Do czego mamy dostęp na tym statku. Gdzie sobie możemy pozwolić wejść. Jakaś mapa czy coś, coś tu jest. A jest tam. sto procent. Czyli tutaj mamy statystyki, żeby sprawdzać, czy coś... Ile zebraliśmy, dobra. Czyli tu musimy coś zdobyć. Bardzo łatwe do złamania. Paszport. Bombaj, Indie. Ananya Patel. Hm.
Okay, one more to go.
Dokładnie, jeszcze jeden, żeby iść. A tu chyba się na górę nie dostaniemy z, z tego miejsca. I musimy stąd po prostu iść na drugą stronę. Oj, oj. Muzyka się rozkręca. Ja tylko sprawdzam, gdzie mogę wejść, a gdzie nie. Jezu. Aż mi ciary przeszły. Tak nagle? Tak się nie robi. Tu wejdziemy na górę. Tu jest chyba nawet osiągnięcie. Co tu jest? Dison rzuca podejrzenie o szpiegostwo.
Tesla był tak zajęty swoimi badaniami, że nawet się nie interesował opinią publiczną. Ostrzeżenia, że nie wolno tutaj nic powiedzieć, ma, mają być cicho. Co się dzieje na Heliosie? Ma zostać na Heliosie, tak? O, tuba jakaś. Bez obaw i badania.
Dick. Who is this message for?
On chyba wie, kim jesteśmy. Dlatego wysłał nam tu wiadomość. To są te takie tuby pneumatyczne. Kolejny ten. Paszport. David Bishop. Osoba niepełnoletnia z opiekunem. Czyli prawdopodobnie jest to dziecko któregoś naukowca. Hmm. Promień śmierci. Straszne. E, nigdzie nie ma tych. Chyba nic mi nie będzie, jak tak ten będę skakał. Dobra. Jednak tak nie można. E, nie ma tu podpowiedzi do zagadki związanej z tymi drzwiami. Tu czytaliśmy. Plakat poszukiwanego. Para. Zagrożenie.
That should do it. Now to find Ada.
Hmm. Ejdy tu nie znajdziesz. Dobra, chodźmy szybko do windy. O, tu coś jest? Iwan Asonow. Wszyscy dołączają dobrowolnie, oni jednak oskarżają tych ludzi o ten, że nie, to nie było dobrowolne. Karta do windy.
Ah!
Jezu.
What the hell? Hey! Hey! Shit!
Co on tu robił? Może to on, on zgasił te światełko tam. Ogień Prometeusza. O. Tu jesteśmy. Ale tu ładnie. Patrzcie, jak fajnie to wygląda. Dobra. Ale na pierwszy odcinek to chyba wystarczy wrażeń. Tutaj zakończymy to. To dalej pójdziemy zwiedzać Helios. I rozpoczniemy rozdział drugi. Najbardziej bym się obawiał jednego rozdziału. Jak wspomniałem na początku, że coś tutaj jest, to ja właśnie tego czegoś się tu boję najbardziej. Dobra, mniejsza o to. Dzięki wielkie za oglądanie. I, i informuję, że za tydzień nie będzie odcinka. Bo no niestety seria matur. Trzeba się przygotować. A właśnie, matury. Hm. Wszystkim maturzystom życzę powodzenia, połamania piór i zdajcie. O, Idle Animation. Hm. Ciekawe, tego wcześniej nie widziałem. No. Jeszcze raz powodzenia. Dacie radę. Byle się nie stresować. Co się miało nauczyć, to się nauczyło. No. Trzymajcie się. Do zobaczenia.